Dzień dobry, dzień dobry. 12 km zrobione na koniec miesiąca. Nawierzchnia mieszana. Pięknie jest zielono, chociaż dla alergików myślę, że nie za dobrze, ale nie trzeba narzekać. Robimy swoje. Kolejny miesiąc za nami, za wami, za mną. Tak więc pamiętajcie, trzeba oglądać, wdrażać i przede wszystkim robić, bo bez roboty, bez danych kilometrów nic się samo nie zrobi. Zaczynamy. Będziemy zaczynać trzeci miesiąc, marzec. U mnie podsumowanie takie. Dzisiaj znowu prywata wyszło. Myślę, że około 300 kilometrów w tym miesiącu, więc jest dobrze. Choć czułem ostatnio, jak dawałem na relacji, na podbiegach, czułem lekkie zmęczenie. Nie wiem, czy to było spowodowane żołądkiem. Na pewno odczuwa organizm zmęczenie, to jest nieuniknione, bo osobiście, jak ja to mówię, jestem amatorem i bawię się dobrze bieganiem. Bieganie oczyszcza umysł, ciało. Człowiek czuje się weselszy. Tak więc jeżeli macie jakiekolwiek problemy, idźcie pobiegać. Zobaczycie, że zrobi to robotę. Na początku wiadomo, nie będzie się chciało, ale później stanie się to waszym nawykiem, więc nawyk, zdrowe nawyki w 2024 roku czas zacząć, jeśli jeszcze nie zaczęliście. Bo wiadomo, jak to się mówi, że od stycznia zacznę, ale tak naprawdę to chodzi o to, żeby mieć dany cel i bawić się tym. Na pewno na początku, tak jak mówiłem, będzie ciężko. Zawsze jest ciężko. To było, jest i będzie, ale to najlepsi wiedzą o tym, trzeba przeczytać kilka biografii Żeby zobaczyć, jak to robią najlepsi. Ci, co mówią, że samo się zrobi. Nie, nic się samo nie zrobi. Nie słuchajcie takich pseudoekspertów, bo za ciężką pracą, za dobrymi pieniędzmi, za dobrym człowiekiem idzie ciężka zmiana, ciężka praca, ciężka przemiana. Tak to właśnie jest, ale najważniejsze robić to, co się lubi i czerpać z tego przyjemność, a reszta przyjdzie sama. Trzymajcie się. Dobrego popołudnia.